W tej lekcji omówimy technikę sadzenia we wzorze, specjalistycznie nazwanym więźbą pięciokątną. Sadzenie we wzorze pięciokątnym jest metodą często wykorzystywaną w rolnictwie ręcznym. Metoda ta oferuje liczne korzyści przydatne w uprawie małych powierzchni ziemi. Pozwala ona na posadzenie większej liczby sadzonek w Waszych działkach uprawnych. Dojrzewając sadzonki przykryją glebę swoimi liśćmi, tworząc w ten sposób mikroklimat sprzyjający zdrowemu wzrostowi roślin. Gleba pokryje się naturalną ściółką, a zatem barowanie i erozja zostają zredukowane do minimum. Cykl życia gleby i ogrodu odnajduje przyjazne środowisko, przyczyniając się zatem do poprawy ogólnego zdrowia ogrodu. Aby sadzić we wzorze pięciokątnym, będziemy potrzebować cienkiej deski, kija do pomiaru, widełek ogrodniczych, łopatki i środka nawadniania. Istnieje wiele sposobów pomiaru odległości między sadzonkami. W tym ogrodzie używamy głównie desek z zaznaczoną wybraną odległością oraz kijów pomiarowych. Mamy zestaw patyków i desek oznaczonych na różne odległości od 5 do 60 cm. Aby uniknąć ubicia gleby podczas chodzenia po działce uprawnej, użyjemy cienkiej drewnianej deski, takiej jak ta. Jest to po prostu deska o grubości 1 cm, długości około 1 metra i szerokości Waszej działki. Za pomocą widełek wyciągnij garść młodych pędów wraz z próchnicą. Widzimy, że mają od 3 do 4 pięknych liści i długich korzeni. Są zatem gotowe do przesadzenia. Dla przykładu użyjemy tutaj sadzonek sałaty, które posadzimy w przedziałach równych 15 cm. Rozpocznij od przesadzenia pierwszej rośliny, zaczynając od rogu działki. W pierwszym rzędzie zaznacz otwory co 7,5 cm od brzegu działki, czyli co połowę długości kijka do pomiaru. Po zasadzeniu pierwszego rzędu sadzonek możesz kontynuować w następujący sposób. Zaznacz trójkąt między każdą sadzonką za pomocą patyka. Jego koniec w każdym przypadku wyznaczy miejsce zasadzenia rośliny. Zaznacz otwory w dwóch rzędach. Już widać, jak zarysowuje się nasz wzór. Przesadź młode sadzonki do każdego zaznaczonego otworu. Jak widać, każda roślina znajduje się w równej odległości od pozostałych. Dzięki temu rośliny korzystają z wystarczającego obwodu, by przyciągnąć światło słoneczne oraz zdobyć składniki odżywcze niezbędne dla zdrowego wzrostu.
Włóż łopatkę do ziemi, pociągnij do siebie, lekko rozchylając glebę. Umieść sadzonkę w otworze, zachowując korzenie w pozycji pionowej i domknij dziurę. Ubijanie ziemi wokół rośliny nie jest konieczne. Jeśli korzenie Twojej sadzonki są zbyt długie, możesz je skrócić o długość równą garści dłoni. To zmusi rośliny do skierowania energii w kierunku korzeni, co poprawia osadzenie w ziemi. Jak tylko rośliny podrosną, liście przykryją glebę, tworząc żyjącą ściółkę. To z kolei pozwoli oszczędzać wodę, minimalizując parowanie. Mimo że rośliny są blisko siebie, każda sadzonka ma wystarczająco miejsca i składników odżywczych do dyspozycji, by rozwijać swoje korzenie. Określ optymalne rozmieszczenie, polegając na lokalnych warunkach oraz spróbuj testować różne odległości we wzorze sadzonek. Zwróć uwagę na rozmiar zbiorów oraz na ogólne zdrowie roślin.